Cześć, witajcie moi drodzy. Dwie szybkie sprawy. Po pierwsze, w komentarzach piszcie pytania, które chcielibyście mi zadać, albo no, zapytajcie się o co, o co, o co, tak, tak różne pytania napiszcie, które, na które chcielibyście znać bardzo odpowiedź. Też takie, czy dodasz mi na Skype'ie itp. Itd. Odpowiem, yy, odpowiem na nie w faku, który zamierzam robić. Była sonda na Facebooku, yy, czy mam zrobić i większość głosów było na tak, więc zrobię nowe faku i tam będą wszystkie zasady, których powinniście przy, się przestrzegać. Ponieważ dużo osób nie czyta lewej ramki po stronie, niestety. Yy, nie wiem, nie, nie mam za to za złe dla was, ale wybaczcie, samochody jeżdżą ten za oknem. Yy, w każdym razie, druga sprawa jeszcze. Yy, mam taki ciekawy pomysł, że nie chciałbym tutaj trzymać moich alogów, a robienie ich sprawia mi całkiem, całkiem, całkiem sporą przyjemność, ale wiem, że wy nie jesteście tutaj po to, żeby <laughs> słuchać, słuchać jak ja gadam, a bardziej, żeby oglądać moje filmiki growe, więc zastanawiam się nad otworzeniem nowego kanału, tylko, tylko do przeznaczonym do alogów, żeby tutaj już nie śmiecić. I tutaj też nie będzie, nie będzie wtedy wideologów, tylko same najważniejsze informacje. Chciałbym też nagrać tam sprostowanie do ostatniej sprawy związanej z Quasandem, ponieważ wiele osób mnie zarzuca, a to wynika przez to, że źle mnie zrozumieli po prostu. Oraz chciałbym porozmawiać na parę ważnych tematów, które przynajmniej dla mnie ważnych, jeżeli chcecie oczywiście znać stanowisko w mojej sprawie, więc e, głosujcie za pomocą łapek. Łapka w górę to robisz nowy kanał, łapka w dół to nie robisz nowego kanału. I pamiętajcie, jeszcze raz powtarzam, chciałbym, żebyście, żebyście przeznaczyli te łapki jako głosowanie. I nie plusować od razu filmiku, tylko wiecie, przesłuchać go do końca, proszę. Zazwyczaj, zazwyczaj jak macie dać komuś łapkę w górę dla filmiku jakiegoś, to na, przesłuchajcie zazwyczaj filmik do końca albo oglądnijcie. To wszystko. Szybkie, szybka informacja. Zapraszam na stronę na Facebooka, tam są często jakieś jeszcze ciekawe informacje, bądź jakieś takie drobne bonusy. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, pa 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 pa.